Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj w ogniu pytań Ławnika pan radny Paweł, Paweł Zastrowski. Witam bardzo serdecznie. Jest pan autorem e, projektu uchwały, ustawy, uchwały, e, która miała znieść oświadczenie mm, co do tak zwanej strefy wolnej od L G B T, chociaż różnie mm, to się e, nazywa. Proszę mi powiedzieć, czego właściwie konkretnie miała dotyczyć ta, ta, ta uchwała?
Jestem co prawda współautorem, natomiast sama uchwała miała uchylić oświadczenie z dwa tysiące dziewiętnastego roku, oświadczenie Rady Miejskiej, które jakby potępiało afirmację właśnie ideologii L G B T. Szliśmy tak naprawdę dwutorowo, ponieważ sama ideologia tak naprawdę odnosi, nie ma czegoś takiego jak ideologia w moim przekonaniu, tak? Ideologia, jeżeli już jest, to odnosi się bezpośrednio do konkretnych osób, w tym przypadku do osób ze środowiska L G B T i jest to ewidentna dyskryminacja, tak?
Mhm.
Dyskryminacja tych osób. I to był, tak jak mówiłem, dwutorowo, tak? To była jakby jedna, jedna ta część społeczna, o której teraz mówimy, a druga to tak naprawdę gospodarcza, finansowa, tak?
Mhm.
W sytuacji, kiedy minister spraw zagranicznych Norwegii ostro stwierdza, kategorycznie stwierdza, że gminy takie jak Przemyśl, jak Kraśnik nie dostaną pieniędzy z funduszy, tak zwanych funduszy norweskich, no należało coś w końcu z tym zrobić, mimo tego, że wiedzieliśmy, że no nie mamy większości w Radzie Miejskiej, natomiast no należało taki projekt złożyć i no spróbowaliśmy po prostu w ten sposób.
Mhm.
Niestety, tak jak pokazał dzisiejszy dzień, dzisiejsza sesja Rady Miejskiej, no nie udało się. dziesięć do dziesięciu głosów, projekt nie przeszedł.
Jak ten projekt, jak to się stało, że w ogóle ten, ta uchwała, ten projekt, to oświadczenie przeszło?
Projekt, to oświadczenie w dwa tysiące dziewiętnastym roku zostało wprowadzone pod obrady przez stowarzyszenie, które działa w Przemyślu, Regia Civitas. Autorem tego projektu był radny Dariusz Lasek, który jest znany w Przemyślu z prowadzenia takich rzeczy jak Męski Różaniec, jak, jak udziela się, czy jest może nawet, można powiedzieć, liderem wojowników Maryi, tak zwanych tutaj na, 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 jak mówię, w Przemyślu. Tak się właśnie znalazł.
Tak się właśnie znalazł. Czy to było tak, że nie było wystarczającej liczby głosujących radnych, żeby, żeby tamten, tamtą uchwałę obalić, czy...
W dwa tysiące dziewiętnastym roku przeciwko temu projektowi zagłosował tylko mój klub, Klub Koalicji Obywatelskiej. Ubolewam, że Dwóch radnych z Sojuszu Lewicy Demokratycznej wtedy nie było. Jedna pani radna Bogumiła Nowak zagłosowała niestety za.
A była z jakiej opcji?
Sojusz Lewicy Demokratycznej. Nie jest członkiem partii, jest, należy do klubu S L D.
I, za... I zagłosowała za przyjęciem takiego oświadczenia.
Zagłosowała, zagłosowała za przyjęciem, zgadza się.
E, muszę...
Jest to fakt znany władzom S L D, bo się tam rozpisywało dość dużo osób o tym w tym, w tym czasie.
Mhm. Okej. Jak to się stało, że dzisiaj nie udało się uchylić tego oświadczenia?
Niestety zabrakło, zabrakło większości, zabrakło może przewodniczącego klubu S L D. Być może zmieniłby zdanie i dzisiaj, tak jak jego koleżanka i koledzy z klubu, zagłosowałby za przyjęciem. Zabrakło na pewno empatii, zabrakło zrozumienia. Przykre.
Zabrakło e, tak naprawdę chyba dobrej woli. Szanowni Państwo, e, ja oczywiście musiałem zadać to pytanie, ale brałem udział jako lider tęczowych społeczników w tym posiedzeniu. Niestety to jest jedno z trudniejszych doświadczeń, ale cóż, mamy kolejny pomysł, który udało się dzisiaj ustalić na spotkaniu. Dzisiaj spotkanie radnych i wiceprezydenta z tęczowymi społecznikami i z przyjaciółmi. Rozmawialiśmy o tym, co możemy zrobić, co możemy zrobić dla społeczności L G B T, więc jeszcze dwa y, pytania. E, Czy jest, jak pan uważa, czy jest jakaś szansa na to, żeby rzeczywiście taki projekt obywatelski przeprowadzić?
Wydaje mi się, że tak. Niemniej, gdyby się faktycznie nie udało przeprowadzić tego w sposób tak, jak próbowaliśmy nawet do tej pory, no zawsze pozostaje, pozostają sądy administracyjne, tak?
Mhm.
Bo tego typu uchwały są uchylane przez sądy w tym momencie na terenie całego kraju.
Mhm.
Z informacji, jakie uzyskałem, to wydaje mi się chyba cztery, cztery bądź pięć uchwał sąd już uchylił w tym momencie.
Mhm.
Może w ten sposób.
Czyli ta dzisiejsza sprawa trafi do sądu administracyjnego,
Myślę, no myślę, że tak, to by trzeba było pewnie z porozumieniem z Rzecznikiem Praw Obywatelskich yy, ustalić.
co może być dzisiaj dosyć trudne. Jak wrażenia po y, dzisiejszym spotkaniu?
A jak najbardziej pozytywne. Cieszę się, że, że udało się spotkać. Cieszę się, że wypracowaliśmy pewne mechanizmy, które być może, mam taką nadzieję, pomogą młodzieży zgłaszać tego typu problemy i uzyskają po prostu pomoc.
Moim Państwa gościem był pan radny Paweł Zastrowski, a już za chwilę będziemy mieć kolejnego gościa, pana wiceprezydenta, ale to już za chwilę. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Witam Państwa bardzo serdecznie w drugiej części. Moim i Państwa gościem w Ogniu Pytań Ławnika jest pan prezydent Bogusław Świeży. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, mieliśmy dzisiaj bardzo trudną <clears throat> sesję Rady Miasta, w której mieliśmy okazję właściwie oboje uczestniczyć. Co było dla pana najtrudniejszego w tej Radzie? Co pana najbardziej zabolało, dotknęło, nie dało, nie daje spokoju w tej całej sytuacji?
Rozumiem, że pyta pan o dzisiejszą sesję. Problem jest taki, o czym pewnie nieraz rozmawialiśmy, kiedy, kiedy wcześniej kontaktowaliśmy się przed tą sesją, że niestety do wielu ludzi argumenty nie docierają. Bez względu na to, co powiemy, bez względu na to, jak dużo użyjemy słów, to tak jakby do nich nie docierało. I to jest problematyczne. Najbardziej boli to, że ja się cieszę, że pan mógł uczestniczyć w tej sesji. Ja liczyłem, że ten głos osoby, która ma kontakt z ludźmi, którzy podlegają wykluczeniu nawet w naszym mieście, o czym, jak przed chwilą na spotkaniu się okazało, coraz za mało się mówi, za mało wiemy o, tej, o tych problemach młodych i tych starszych osób. Ja liczyłem na to, że radni, gdy usłyszą ten głos, zrodzi się w ich głowach taka potrzeba weryfikacji tego, co oni myślą. Niestety życie pokazało, że bardziej przedkładają swoją ideologię, swoje zalecenia partyjne niż zdrowy rozsądek.
No właśnie, bo dzisiaj się wydarzyła taka rzecz, padły trzy głosy, dwóch radnych i pani poseł, bo musiał wpuścić do, do, puścić do głosu <clears throat> pan przewodniczący panią poseł. I padło, jakby padł wniosek formalny. Czy rzeczywiście tak wygląda tutaj prawo wewnętrzne, że w każdym momencie można przerwać, bo przecież to przerwało dyskusję i nie dało się jakoś inaczej tego, tego, tego zrobić?
Szanowni Państwo, no demokracja rządzi się tym, że większość rządzi, natomiast zasady demokracji to rządzenie większości z szacunkiem dla mniejszości. Niestety to nie jest pierwszy raz sytuacja, w której ucina się dyskusję na drażliwe tematy. Podobną sytuację mieliśmy piątego czerwca, kiedy odwoływano panią przewodniczącą, kiedy zmienił się w ogóle układ w Radzie, odwołano przewodniczącą Ewę Sawicką, kiedy pozwolono zabrać głos tylko jednemu radnemu, a wnioskodawcy nawet nie przedstawili uzasadnienia odwołania. Natomiast tak, większość tak zdecydowała, podobnie dzisiaj. To większość zdecydowała o przerwaniu dyskusji.
Może obawiano się tego, jakie słowa jeszcze mogą paść, może nie chciano już tych słów, może nie chciano e, słuchać argumentów. No, większość tak zdecydowała.
Czy myśli pan, bo zna pan przecież tych radnych, te osoby, myśli pan, że rzeczywiście głos osoby z zewnątrz, mój głos mógł mieć rzeczywiście jakiś realny wpływ, że tego się bali, że tutaj to zostało właściwie wcześniej ukartowane?
Nie, myślę, że nie, że tu, tu ciężko mówić o tym, że było to ukartowane. Był to wniosek formalny jednego z radnych, każdy radny może taki wniosek formalny zgłosić.
Mhm.
Natomiast, no i w każdym momencie, natomiast było to rzeczywiście, no można powiedzieć, trochę nieetyczne, że nie pozwolono w tak trudnym temacie, tak temacie, który jest dość kontrowersyjny, pozwolić wypowiedzieć się wszystkim. Pozwolić wypowiedzieć się panu, pani poseł skorzystała z prawa, które daje jej możliwość zabrania głosu w każdym momencie i tylko dlatego ten głos został udzielony przed głosowaniem.
Mhm.
E, niestety, jak widać, dyskusja rozgorzała później i dopiero później e, wszyscy radni mogli jeszcze wyrazić, również pan mógł wyrazić swój, e, swoje stanowisko, natomiast to już było po głosowaniu tak naprawdę.
Mhm.
E, ale ważne, że i to zabrzmiało, ważne, że ta dyskusja się chociażby po głosowaniu również odbyła.
Na koniec chciałbym zapytać o taką rzecz, bo dzisiaj mieliśmy tutaj, co już wspomnieliśmy w poprzedniej części, duże spotkanie. Ku mojemu zaskoczeniu bardzo dużo osób przyszło jakby od tej strony samorządowej. I co było podczas tego spotkania, które tu się odbyło, kiedy rozmawialiśmy o ewentualnych planach pomocy osobom wykluczonym, pewnym działaniu, co było dla Pana podczas tego spotkania najbardziej zaskakujące?
Ja może chciałbym powiedzieć o czymś innym, co, co było zaskakujące, to jedno, natomiast e, kiedy spotkaliśmy się w piątek i, i wspomniał pan o tym, że te sytuacje, o których gdzieś tam kiedyś słyszeliśmy, ale nie słyszeliśmy o nich w Przemyślu, dzieje, dzieją się też w naszym mieście, to ja wtedy poprosiłem, żebyśmy się mogli właśnie spotkać, żebyśmy mogli wysłuchać tych młodych ludzi, żeby spróbować znaleźć jakiekolwiek światełko rozwiązania, pomocy czy wsparcia. I to jest ważne. Trzeba, ważne jest to, że docieramy do osób, które, które, do których wcześniej nie mogliśmy dotrzeć, nie docieraliśmy, nie mieliśmy z nimi kontaktu. Chcemy, aby ci młodzi ludzie wiedzieli, że jest oparcie w kimś, że w tym mieście można rozmawiać, są ludzie, którzy nie będą ich piętnować, nie będą ich stygmatyzować, nie będą ich wykluczać. Są ludzie, z którymi można porozmawiać i którzy postarają się im pomóc. I to jest cel i to jest to, co, to, co jest dla mnie zadowalające. A co mnie zszokowało, no te, to, to, co słyszałem, te, te relacje tych młodych ludzi, którzy, którzy mówili o tym wykluczeniu, którzy mówili o, o wzajemnym niezrozumieniu, nietolerancji, braku szacunku. E, Coś, co trochę chyba sami próbujemy, może próbujemy, nie słysząc o tym, mówimy, pewnie tego nie ma, skoro o tym nie słyszymy. Natomiast e, kiedy, kiedy się o tym dowiadujemy, jest to dla nas szokiem, natomiast powinniśmy się szybko z tego otrząsnąć i szukać rozwiązań z tej sytuacji.
I te rozwiązania po trosze dzisiaj poustalaliśmy, jakieś mechanizmy.
No, wskazaliśmy sobie jakąś mapę drogową, e, małymi krokami realizując tą mapę drogową, e, osiągniemy ten cel.
Szanowni Państwo, y, oczywiście jest to wywiad również z, w ramach cyklu z okazji Dnia Tolerancji. Ja osobiście chciałem bardzo podziękować pani poseł Joannie Frydrych, panu prezydentowi, wszystkim radnym, z którymi miałem dzisiaj zaszczyt rozmawiać, wszystkim młodym, którzy odważyli się, odważyli się na to, aby opowiedzieć swoje historie. Nie wszyscy mogli dzisiaj przyjść. A tego, czego chciałbym życzyć wszystkim młodym w mieście Przemyśl, to tego, aby mogli czuć się bezpiecznie, aby zdołali w tym wszystkim na nowo uczyć się tego, że mają prawo mówić o tym, że ktoś ich krzywdzi, że jest źle, że mają prawo upominać się o swoje prawa. I ogromnie liczę na to i wiem, że tak będzie, że wspólnie razem tego dokonamy i uczynimy chociaż troszeczkę maleńkimi krokami ten Przemyśl lepszym, przyjemniejszym, bardziej przyjaznym.
Przemyśl to zawsze było miasto wielokulturowe, to było zawsze miasto, w którym ich tego chcemy, żeby każdy czuł się dobrze, nikogo nie wykluczamy. E, uważamy, że to oświadczenie jest krzywdzące. Chcieliśmy je uchylić, niestety nie udało się, takie są, takie były realia. E, natomiast nie możemy dopuścić do jakiegokolwiek wykluczenia, nie możemy dopuścić do żadnej stygmatyzacji. Tego nie chcemy, to jest miasto przyjazne dla wszystkich, szczególnie dla tych, którzy tu żyją, mieszkają, mają się tu czuć dobrze, tego właśnie chcemy.
I to niech będzie puenta naszej rozmowy. Dziękuję panie prezydencie, dziękuję państwu.
Dziękuję.